Was, moi drodzy, dzisiaj Chevrolet Captiva dwa dwa w dieslu. Szybka wymiana, szybka obsługa, niestety na zewnątrz z uwagi na to, że nie ma miejsca. Da się to zrobić bez podnośnika, troszeczkę jest komplikacji, trzeba się powyginać, a już mówię, co będziemy robili. Wymiana będzie oleju w silniku i wymiana filtrów, filtrów paliwa. To nie przejęzyczenie filtrów, bo w tym przypadku są dwa filtry. Zaraz Wam pokażę, w którym miejscu. Próżno ich szukać tutaj, gdzie jest komora silnika. Od czego będziemy zaczynali? Najpierw będzie wymiana oleju. Wlejemy sobie płukankę Liqui Moly, tak jak ja to zawsze robię. Silnik jest gorący, nie wlewam takich preparatów bezpośrednio przez korek, tylko przez miarkę. Z uwagi na bardzo gorące elementy silnika typu głowica. Dlatego pomijam te elementy dla bezpieczeństwa. I wlewam sobie przez lejek i kawałek wężyka przez bagnet. Tu oczywiście jest wkład filtra. Tutaj go widać. dwadzieścia pięć niutonometrów. I teraz, teraz Wam pokażę miejsce, gdzie są filtry. Tak jak powiedziałem wcześniej, próżno ich szukać w komorze silnika, nie ma ich. To jest dwa dwa. Już Wam mówię, gdzie to jest, później Wam pokażę, jak je wymienić, na co zwrócić uwagę. Zobaczcie. To jest tu, pod tą pokrywą. Później sobie ją zdemontuję. Jest obudowa filtrów, dwa wkłady. Ściągamy to oczywiście. Spuszczamy sobie to paliwo i będziemy sobie wymieniali. Ja to później pokażę już bezpośrednio, jak będę wykonywał tą czynność. Na razie skupiam się na wymianie oleju. Że to nic, nic trudnego, tylko po prostu dla Was informacja, żeby nie szukać, jeśli macie taki samochód gdzieś w komorze, tylko po prostu jest on pod spodem, pod osłoną taką tutaj. Także informacyjnie dla Was.